Witam serdecznie. 18 marzec 2013. Dzisiaj kilka słów z trasy Słubice-Rzepin w ramach Kikowego Szlaku, a właściwie to już Rzepin generalnie. Już tutaj dojeżdżam do garażu praktycznie. A dzisiaj kilka słów na temat znajdujmy wspólne cechy. Już sobie tylko tutaj dojadę na spokojnie, wjadę. Okej. Dobra. Znajdujmy wspólne cechy. Dobra. Możemy już go wyłączyć. Dobra. Znajdujmy wspólne cechy. Co mam na myśli tutaj? Przede wszystkim ludzie tak naprawdę szukają sobie podobieństw. Kiedy spotykamy kogoś, kiedy zaczynamy z nim rozmawiać, to tak naprawdę on błyskawicznie szuka w nas jakiegoś podobieństwa do siebie. Tak po prostu jest. I to nie jest żadna manipulacja tutaj, myślenie o tym, czy stosowanie tego, że ktoś będzie teraz szukał podobnych, że i na podobnej płaszczyźnie coś tam budował, tylko to jest normalna zasada, to jest prawo komunikacji, poprawnej komunikacji, prawda? Bo często ludzie mówią, no z tej jakby takiej motywacji, z takiej etycznej pracy, z takiego działania dobrego, pozytywnego do manipulacji jest bardzo blisko. Zgadza się, jest bardzo blisko, ale to ewidentnie widać, kiedy manipulujemy, kiedy coś podkręcamy pod nas, sytuację zupełnie, mając jakiś tam niecny cel w tym, i kłamiemy, i zwodzimy, i przeinaczamy fakty, a co innego, kiedy rzeczywiście szukamy podobieństw, kiedy podkreślamy coś, co nam się w kimś podoba, co nam imponuje, coś, co warte jest podkreślenia, czy z cech zewnętrznych ludzi, tam coś z wyglądu, prawda, czy z zachowania jakiegoś, jakiejś tam sytuacji i tak dalej. I to zjednuje wzajemnie ludzi ze sobą, prawda? Jeżeli komuś powiemy komplement autentyczny, bo dotyczy to, nie wiem, jego wyglądu, jego zachowania, czegoś, co zrobił, no, to będzie autentyczne, bo to się wydarzyło, bo to jest, to zabrzmi naturalnie, prawdziwie, autentycznie i on pewno nam podziękuje za to i będzie fajna relacja i można będzie coś budować. Szukajmy wspólnych, czy szukajmy podobieństw sobie, prawda? To jest, przeciwieństwa się uzupełniają, podobieństwa się przyciągają, prawda? To tak często się mówi o tym, ale prawda jest autentycznie taka, że Ludzie szukają tego, co jest podobne w innych, bo wtedy jakby to daje im poczucie bezpieczeństwa, prawda? Jeżeli ty jesteś po trosze do mnie podobny, czy podobna w różnych zachowaniach, w różnych działaniach, to ja mogę z tobą czuć się bezpiecznie, prawda? To ja mogę z tobą różne rzeczy planować i nie będzie zaskoku jakiegoś, nie będzie sytuacji, w której postawisz mnie w jakimś tam w punkcie dziwnym, w jakiejś takiej sytuacji bardzo trudnej dla mnie, bo jesteśmy podobni na swój sposób. Ja wiem, żebym cię nie postawił, ja wiem, jak funkcjonuję, więc wierzę, że ty też mnie nie postawisz w takiej sytuacji. Szukajmy podobieństw, to jest bardzo ważne, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne, prawda? I myślę, że jakby świadomość tego, że w tych podobieństwach jest jakby klucz do kolejnego kroku, do zbudowania lepszej relacji, do tego, żeby można było później gdzieś tam z czasem wejść na tematy biznesowe. Ta świadomość jest bardzo ważna. Tu nie chodzi o to, żeby szukać podobieństw i od razu biznesem kogoś tam gdzieś przeatakować, bez sensu. Tu chodzi o to, żeby otaczać się coraz większą grupą ludzi, o to, żeby poznawać coraz więcej ludzi. Chodzi o to, żeby tych ludzi wokół nas było naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo i ciągle, żebyśmy to robili o tak, żeby to nie było jakimś problemem, trudnością, czymś, co jest tutaj jakimś strasznym wysiłkiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy o tym. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!